Witam Was wszystkich. Dzisiaj trochę nietypowo. Nie jest to bezpośrednio związane z domem ani z budową, ale czas najwyższy, żeby trochę posprzątać w domu, więc muszę gdzieś coś zrobić z oponami. Na razie mam jeden komplet, ale przewiduję, że będą potrzebne dwa do drugiego auta. Jak widać, jak widzicie, w garażu nadal jest bałagan, po prostu wszystko leży na ziemi <clears throat> i zajmuje bardzo dużo miejsca. Mam tu już jeden regał, przywiozłem go z piwnicy, z mieszkania, mamy tam jeszcze dwa, więc tutaj po prostu dorzucę jeszcze jeden, jedno przęsło i, i będą dwa takie wysokie regały. Ale jest kwestia, kwestia opon, co z nimi zrobić. Myślałem na początku, żeby je wrzucić tam na górę, zrobić taki właśnie stelaż, ale się okazuje, że nawet jak zamknę bramę, to tamtędy nie przerzucę opon, bo tutaj będzie jeszcze podwieszony sufit, więc jest mało miejsca. Więc postanowiłem, że zrobię po prostu na dole taki stojak na dwa, dwa komplety opon. Więc zostało mi tych profili zamkniętych, grubościennych troszeczkę, więc postanowiłem, że z nich zespawam sobie stojak na opony. To jest fr- część frontowa, tamta jest tylna, tam gdzie bardziej wystaje. Mm, więc tak to wygląda na tą chwilę. Tutaj będę spawał zaraz nóżki. Na nóżki od spodu przyjdzie takie plastikowe kapsle, można kupić do, do profili, akurat będzie trzydzieści na trzydzieści, więc podjadę do sklepu, kupię. Pomaluję później hammerite'em na czarno i będzie. Na górę przyjdzie płyta O S B. Mam tam jakieś, więc którąś wybiorę i, i na to pójdzie właśnie ta szafeczka. Jedna, a później tutaj druga obok. Tu jest szafka, ale ze względu na to, że to są opony, więc mogę je szybko wyjąć i będę mógł się dostać do szafki. Wysokość tutaj jest przewidziana na to, żeby można było do szafki się dostać. Więc tak nietypowo bawię się w spawacza. O, dzisiaj pokażę Wam później poszczególne etapy. Te, te profile, jak widać, były bardzo, bardzo zardzewiałe, bo leżały na balkonie na górze przez cały sezon i, i, i no, były narażone na warunki atmosferyczne, więc muszę je trochę poczyścić, ale wygląda spoko, myślę, że będzie ok. Stawałem na te profile, no ważę troszeczkę, więc i się nic, nic się za bardzo nie działo, więc spokojnie wytrzymam dwa komplety opon i, i, i te szafki później. Więc tak to wygląda.
Nie wiem, czy, czy dobrze robię, tak po prostu dopasowuję sobie i, i, i sprawdzam, czy wszystko jest ok. Tutaj dałem odstęp trzydzieści centymetrów pomiędzy profilami, więc opony siedzą dobrze i, i nie powinno być problemów. Nie dotykają ziemi. O to mi też, na tym też mi zależało, żeby po prostu nie dotykały. Zmieszczą się też większe, więc nie będzie problemu. Dlatego też w sumie ten odstęp jest taki yy, troszeczkę większy. Więc tak to na razie wygląda. Później Wam pokażę, jak już będzie pod koniec. Spawanie zakończone. Nie wyszło jakoś, spawy nie wyszło jakieś super piękne, ale to jest tylko regał roboczy, że tak powiem. Nie będę ich szlifował, niech sobie będą tak jak są. Jest naprawdę mocne, jak przyjdzie tu płyta, nie ma szans, żeby coś się ugięło. Pomaluję zaraz. Najpierw oczyszczę benzyną, czy tam jakimś acetonem. Z kurzu pomaluję hammerite'em. Raz, później drugi. I, i wstawię na miejsce. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeszcze tu płytę wkręcę. Nie wiem, czy mam jakieś takie blachowkręty, po prostu ponawiercam otwory i wkręcę wkrętami. O, tak będzie najlepiej. No, więc tak wyszło. Trzyma się. Nie ma, nie ma szans, żeby się to załamało w jakikolwiek sposób. Trochę waży, więc nie jest to lekki regał, ale ma być to na opony i ma podtrzymywać regały te, co będą na górze. Więc później wam jeszcze pokażę efekt końcowy po, po pomalowaniu i, i jak już to wrzucę na miejsce razem z oponami. Misja stojak na opony zakończona sukcesem. E, Opony są. Stojak zrobiłem większy od razu na dwa zestawy. E, Jakby, jakbyśmy się zdecydowali na drugie auto, żeby już nie, nie, nie kombinować. Miał być na górze, ale tam się nie zmieściłoby, opony by się tam nie zmieściły ze względu na, na te prowadnice od, od bramy garażowej, więc zostały, zostały, zrobiłem na dole. Zrobiłem to w ten sposób, że można było postawić regały takie garażowe na tym i widzicie, się zmieściły. Nie patrzcie na to, to jest krzywo. Stoi to na razie tylko mm, tutaj są zrobione ala tymczasowe stopki z płyty P I R. Muszę kupić takie nasadki plastikowe wzmocnione metalem z gwintem, aby można było zrobić nóżki z regulacją wysokości, gdyż mam tutaj spadek do, do odpływu i, i szafka ma, szafka ma różne, równe nóżki i, i jest troszeczkę przechylona. Więc to jeszcze muszę dorobić. Na razie po prostu chcę tutaj ogarnąć jak najwięcej rzeczy, żeby, żeby zrobiło się troszeczkę więcej miejsca w garażu, bo naprawdę już mam bardzo ciasno, a tutaj co raz się pojawiają jakieś rzeczy do domu, podłogi, nie podłogi, jakieś inne rzeczy, to, to potrzebuję miejsca. No i tak to wyszło. Całkiem spoko. Jest pomalowane, pomalowane dwa razy hammerite'em. Jak widzicie, trzyma się bez problemu. Nic się nie ugina. Płyta jest chyba dwudziestka dwójka, przykręcona na blachowkręty. No i tak to, przestrzeń już prawie wypełniona. Tam mam jeszcze u góry jakieś miejsce. To może jak znajdę pudło, to te rury plastikowe, pomarańczowe tam wrzucę. Tutaj po, po, posprzątam i zrobię sobie stojak na te, na te resztki rur, co zostały i, i profili stalowych. No, pozbędę się tej palety i tu się powinno trochę zrobić miejsca. Będę mógł w końcu zająć się tą częścią, żeby już yy, zapchać to wszystko wełną. Muszę jeszcze puścić rury, yy, przebić się, zdjąć tą płytę akurat tą, yy, przebić na drugą stronę, yy, żeby podpiąć rury, jakieś peksy pewnie kupię albo coś takiego, yy, do wody na zewnątrz, do kranu, który będzie tutaj po przeciwnej, po przeciwnej stronie. Puszczę je przy suficie, gdyż tu i tak będzie podwieszany sufit, więc nie będzie ich widać. A muszę to jakoś zrobić. No nie pomyślałem wcześniej, więc nie, nie zrobiłem sobie wyprowadzenia w posadzce. Więc tak to zamierzam. No, nadal się zastanawiam, ale skłaniam się do tego, aby puścić wodę zwykłą, niefiltrowaną prosto ze studni i taką odkamienioną, zmiękczoną, odżelaźnioną, taką przefiltrowaną, ewentualnie do jakiegoś karczera, żeby umyć samochód. Więc taki mam plan, dwie rury, zobaczymy. No ale wracając do tematu, stojaczek bardzo fajny, polecam każdemu, trochę spawania, malowania i jest. Więc tak to wygląda. Dzięki za uwagę, subskrybujcie. Postaram się e, nagrywać więcej takich, e, takich materiałów, gdzie coś, coś buduję, coś tworzę, żeby pokazać Wam, że można samemu bez doświadczenia. Dzięki, trzymajcie się.